Witajcie bardzo serdecznie jeszcze raz w kolejnym, obszerniejszym odcinku, widzowie. Jeśli Wam się spodoba taki content, podoba Wam się content typu Fujifilm, typu aparaty, zostawcie coś po sobie. Kciuka w górę, zachęcam również do zostawienia tutaj suba, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco odnośnie informacji na temat moich odcinków, shortów i transmisji na żywo. Pozdrawiam i lecimy z tematem. A dzisiaj temacikiem odcinka będzie Fujifilm. Ja akurat mam Fujifilm Finepix S3200, no będzie o Fujifilmie, ale nie do końca o Finepix S3200. To znaczy drugim tematem, na który zagłosowaliście w ankiecie, jest to, czy polecam Fujifilm, oraz opowiem też, jaki aparat w ogóle polecam na początek <coughs> swojej przygody z fotografem. Fujifilm Finepix S3200 mam już rok, od zeszłego roku. Służyć mi służy, fajnie nagrywa, fajne foty robi, tylko po prostu trzeba zawsze wyczuć ISO i przysłonę. Fajny tryb użytkownika, tryb manualny, tryb zwykły, tryb automatyczny, SP, przysłona, samo SP, SR Auto, panorama. Polecam, jeśli chodzi o aparat Fujifilm Finepix S3200 albo w ogóle Fujifilmy, bo miałem ich kilka w swojej historii. W tym Fujifilm S2800 miałem również, ale go sprzedałem. Mi się nie przydał. Generalnie każda karta do niego wejdzie, bo aparaty Fujifilm, zwłaszcza starszej generacji, mają po prostu SDHC kartę, dzięki czemu wejdzie tu nawet karta w wysokości 64 giga, którą użyję w Olsztynie. Fujifilm Finepix jest bardzo fajny, bo na przykład jak tu otwierasz to i klikniesz, to ci robi fotę od razu. <clears throat> I masz bardziej rozświetloną fotę. To się przydaje zwłaszcza w nocy. Jak chcesz robić księżyc, ale ci nie wychodzi, otwierasz to, w sensie lampę błyskową, cykasz i masz. Ja oceniam pracę na Fujifilmie 8 na 10. W tym roku jeszcze nie miałem zbyt wiele okazji do użycia tego aparatu, ale będzie okazja. Generalnie jeśli chodzi o rzeczy z Fujifilma, oceniam tak 7,5 na 10. Jeżeli chodzi o staty, o aparat i jego mobilność, to znaczy obrót, nie obrót, oceniam 9 na 10. No i generalnie ten aparat, co dla mnie jest dużym plusem, cechuje się dużą wytrwałością, to znaczy jak pada, to i tak, mimo że zamazane, to i tak ci uwieczni fotę czy nagranie, mimo że zamazane od deszczu. Także ten aparat akurat cechuje się naprawdę bardzo dobrą jakością zdjęć, dobrą jakością filmów przede wszystkim, nawet w nocy. Widzieliście ostatni film z tego aparatu, jak tir jechał, fajnie oświetlony mi zrobiło.
Szanowni widzowie, jeśli ktoś z Was chce zacząć fotografię, polecam Wam aparat Fujifilm. Niekoniecznie Finepix. Może być jakiejś starszej generacji, ale tak do obeznania się polecam albo Fujifilmy, albo Nikon. Miałem Nikona D200, ale on miał małą pojemność, więc po prostu w świecie używałem go tylko w terenie. Obecnie używam aparatu Fujifilm, planuję jeszcze z nim podziałać rok, półtora, zwłaszcza że mam nową kartę Giga, więc na pewno widzimy się 4 maja w Wolsztynie z aparatem oczywiście i statywem. No, polecam Fujifilm. Jeśli ktoś chce zacząć fotografować bądź załatwić sobie kanał na YouTube, tam po prostu polecam. Po prostu. Podobało się? Zostaw coś po sobie. Dziękuję i zapraszam na najnowsze odcinki.